Nieruchomości Cafe kropka p l, Dawid Hajok, witam serdecznie. E, naszymi dzisiejszymi gośćmi e, są pan dyrektor e, Marek Harasymów, Budimex Nieruchomości, e, Konrad Mitręga, Private Brokers i Piotr Krochmal, Instytut Analiz Monitor Rynku Nieruchomości. E, szanowni panowie, obniżka stóp procentowych to e, do rekordowego poziomu dwóch procent to chyba bez cienia wątpliwości absolutny hit e, ostatniego kwartału tego roku. Jak panowie oceniają tą decyzję Rady Polityki Pieniężnej i w jaki sposób ona się odbije e, na rynku i co tak naprawdę to oznacza dla, dla klientów?
Na pewno odbije się na sprzedaży. Na pewno łatwo dostępny kredyt zawsze pobudzał sprzedaż, nie tylko w Krakowie, w całej Polsce. I im łatwiej on jest dostępny, im ta rata kredytowa jest niższa, tym więcej ludzi się na niego decyduje. W związku z tym na pewno możemy się spodziewać dobrej sprzedaży w nadchodzących miesiącach czy kwartałach.
Mówi się, że tego się należało spodziewać. Dlaczego tego się należało spodziewać? To te, te stopy procentowe są już, e, są już właściwie najniższe w historii w tej chwili.
Trudno było oczekiwać innego zachowania dla, od Rady Polityki Pieniężnej, dlatego że my w, na przykład w banku, w Europejskim Banku Centralnym, w E B C, mamy stopy ujemne na ten moment. Spadek stóp procentowych w tym miesiącu powoduje właściwie ściągnięcie ich do poziomów rekordowych w historii polskiej gospodarki. A efektem obniżenia stóp procentowych zawsze mamy niższe obciążenie kredytowe, przez to większą zdolność kredytową, przez to możliwość kupna bądź taniej tego samego mieszkania, zaciągając tańszy kredyt, bądź kupna większego mieszkania. My już taki proces obserwujemy u wielu deweloperów, że oni jakby budują mieszkania większe. Liczba tych mieszkań większych się również zwiększa. Jeżeli chodzi o drugi aspekt, to zeszły rok był napędzany transakcjami gotówkowymi, nie tylko kredytowymi, ale tra-, transakcjami gotówkowymi, polegającymi na tym, że ludzie, którzy do tej pory oszczędzali na lokatach, te lokaty likwidowali, przerzucali środki na nieruchomości. Lokaty traciły na zyskowności, natomiast jeżeli chodzi o mieszkania, domy, ich cena delikatnie odbijała się w górę, szczególnie w tych dobrych lokalizacjach. Myślę, że ten proces może nie będzie dużo większy, ale na pewno przez obniżki stóp procentowych przynajmniej będzie zachowany.
Trzecim elementem, jeżeli chodzi o stopy procentowe, jest obniżenie kosztów obsługi kredytów dla dotychczasowych klientów. To być może na sam rynek e, samego zakupów nie wpłynie, natomiast może na przykład wpłynąć na rynek najmów, ponieważ jeżeli ktoś będzie miał niższe koszty e, utrzymania takiego mieszkania, niższe koszty kredytu i rat, e, będzie mógł to mieszkanie wynająć taniej.
Jeśli teraz mamy no, nisko oprocentowane konta, to już opłaca się wyjąć te pieniądze, kupić mieszkanie, wynająć, zarabiać na razie na wynajmach, licząc oczywiście na wzrosty, które kiedyś tam na pewno nastąpią, bo tak jak mówię, na spadki już, już raczej nie ma co liczyć, tych średnich cen, chyba że na pojedynczych, poszczególnych projektach, ale na pewno średnia, średnia już niżej nie powinna na krakowskim rynku spaść.
Obniżka stóp procentowych to tak naprawdę mniej korzystne dla, e, dla klientów banków e, stopy, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o utrzymanie kapitału na lokatach. A więc lokaty mniej korzystne, bardziej korzystne w związku z tym inwestowanie w nieruchomości. Panie dyrektorze, to jest chyba dla deweloperów bardzo dobra wiadomość.
Tak, to jest bardzo dobra wiadomość, zresztą od dłuższego czasu obserwujemy takie odejście od lokowania kapitału na kontach czy, czy w innych papierach wartościowych. Inwestycje w nieruchomości stały się już od pewnego czasu, może od początku roku należałoby powiedzieć, dobrą inwestycją.
Obniżenie stóp, kiedy ono będzie odczuwalne dla klientów w kieszeni, realnie? Mówi się, że waloryzacja tych stóp w bankach następuje co kwartał. A więc to, co, o czym my teraz w tej chwili, czym, czym się teraz emocjonujemy, to tak naprawdę może być odczuwalne dopiero w początkiem przyszłego kwart- pierwszego kwartału przyszłego roku.
Dla klientów, którzy zaciągnęli już kredyty, to rzeczywiście one są obniżane co kwartał, ale dla nowych klientów, którzy dopiero zaciągają te kredyty, dla których jest liczona zdolność kredytowa, tą, tą obniżoną stopę już, już dzisiaj się liczy.
Istotne jest już teraz. Czyli ten, kto, kto stara się o, o, o kredyt, w tej chwili jakby jego zdolność w oczach banku wzrosła.
Już, już poszła do góry.
Mhm.
Jak popatrzymy na dziesięcioletnią, chociażby ostatnie dziesięć lat na rynku nieruchomości w Krakowie, to widzimy, że największy wpływ, największy yy, ma ten czynnik bankowy. Rok dwa tysiące szósty obniżka, początek obniżki stóp procentowych, no przełożył się na ogromny boom. Później na tym spadku cen od dwa tysiące siódmego roku, rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy Rada Polityki Pieniężnej też zaczęła yy, gwałtownie obniżać te stopy, też przełożył się na wysyp klientów. Później jak w dwa tysiące dwunastym roku już stopy szły w górę, automatycznie klienci odpłynęli. Inne czynniki, takie jak różne programy, czy to Rodzina na Swoim, czy M D M, też mają wpływ na ten rynek, natomiast dużo, dużo mniejszy niż właśnie stopy, stopy procentowe. Także to jest czynnik, który naj, znaczy w największym stopniu napędza klientów do, do biur deweloperów.
To jest rynek też, który podlega tym działaniom czynnika psychologicznego. My gdzieś z tyłu głowy cały czas mamy tą informację o tym, że od przyszłego roku wkład własny wymagany przez banki już będzie na wysokości dziesięć procent. Czyli z jednej strony jest obniżanie stóp procentowych, ale z drugiej strony jak to się będzie, czy to się będzie bilansowało, czy, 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 czy można powiedzieć i uprościć to w ten sposób, że to się będzie gdzieś tam bilansowało w przyszłym roku, jeżeli wysokość stóp procentowych utrzyma się na dotychczasowym poziomie, a wkład własny będzie wyższy o pięć procent niż był do tej pory? Czy to jest błędna logika?
W tej chwili te pięć procent, które jest w tym roku, no tak naprawdę nie miało tutaj większego, większego znaczenia.
O tym już mówiliśmy, bo wielokrotnie i tak kupujący zakładali ten wkład własny.
Tak, tak, tak. Myślę, myślę, że jeszcze te dziesięć procent w przyszłym roku na pewno przełoży się na sprzedaż w pierwszym kwartale, kiedy będzie, kiedy to wejdzie i będzie taki pierwszy jakby szok, zanim klienci się otrząsną. Myślę, że już od drugiego kwartału powinno być, ta sprzedaż powinna być dobra. Odczuwalne to myślę będzie dopiero przy piętnastu do dwudziestu procentach. Rok dwa tysiące szesnasty faktycznie zapowiada się no, nie, nie, nie za ciekawie, jeśli chodzi o klientów. Zbieranie dwudziestu procent będzie trudne.
Czy podjąć decyzję o tym, żeby kupić mieszkanie jeszcze w tym roku, czy na przykład wstrzymać się do, do przyszłego? Z jakichś powodów to, to osoby, które są za, zainteresowane tym bezpośrednio, najczęściej właśnie tego typu rachunki domowe prowadzą. Więc to myślę, że dla nich jest cenna też informacja, czy być może wstrzymywać się do przyszłego roku jeszcze i dopiero z początkiem szukać na rynku oferty dla siebie, a być może już teraz zacząć te poszukiwania. Czy w ogóle cokolwiek, czy jest jakikolwiek argument, który należałoby wykorzystać, aby skłonić klientów do kupowania jeszcze w tym roku?
To jest, to jest dość trudny problem, bo pewnie nikt takich analiz nie prowadził, na ile to wpływa, no ale mogę powiedzieć jeszcze taką rzecz, mianowicie około trzydzieści procent naszych klientów wykorzystuje jak gdyby te graniczne warunki uzyskania kredytu w M D M-ie, czyli pięćdziesiąt procent płaci ze środków własnych, trzydzieści procent.
Prowadzi, no więc właśnie.
A działamy głównie w segmencie raczej tańszych mieszkań, więc to też daje pewne światło, że nie jest to aż tak silny czynnik.
Ja zawsze powtarzam, i to od przynajmniej dziesięciu lat, że państwo polskie stymuluje rynek, szczególnie pod koniec roku, zabierając ulgi i narzucając ograniczenia, a nie je dając i, i ułatwiając kupowanie, bo regułą jest to, że coś pod koniec roku się kończy albo będzie trudniejsze od nowego roku. To praktycznie mogę wymienić takie programy w każdym roku, znaczy od dwa tysiące pierwszego. I w związku z tym ludzie, bojąc się niekorzystnych dla siebie zmian, idą na zakupy w listopadzie, grudniu.
Faktycznie chyba ten rynek jest rynkiem coraz bardziej spokojnym, coraz bardziej, coraz bardziej ugruntowanym. Natomiast no, jest też rynkiem dość mocno nasyconym. Jest w tej chwili, e, od razu poproszę o, o prostowanie, jeżeli te dane byłyby już nieaktualne. W tej chwili w Polsce jest chyba pięćdziesiąt tysięcy mieszkań w ofercie, osiem tysięcy to jest Kraków, a ostatni kwartał to właściwie do sprzedaży weszło około dwa i pół tysiąca w Krakowie mieszkań. No to są duże liczby, jest w czym wybierać, prawda? To chyba jest dla klienta dobry moment. Ten rynek daje mu dość duże możliwości wyboru z tej dość szerokiej oferty.
Z całą pewnością ma Pan rację, to jest taki moment, gdzie klient ma duży wybór pod każdym względem.
Mhm.
I lokalizacji, i atrakcyjności, i metrażu. I chyba to, co w Polsce jest ciągle w segmencie mieszkań średnich najważniejsze, mianowicie ceny.
A średnia, średnia cena w tej chwili w Krakowie metra kwadratowego nowych mieszkań?
Średnia cena nie zmieniła się od poprzedniego kwartału, oscyluje wokół sześciu i pół tysiąca złotych.
Mhm.
Mówię tu o cenie ofertowej, po prostu po sumowaniu całej oferty tych ośmiu tysięcy mieszkań w puli, w puli deweloperów.
My do tej pory mówiliśmy głównie, jeśli mówiliśmy w ogóle o kryzysie, to mówiliśmy o nim w kategoriach tego, jak on wyczyścił rynek z tych e, drobnych e, spekulantów, e, tak to nazywa, czyści rynek. Czego, ale zauważamy i chyba tutaj wszyscy jesteśmy w stanie się z tym zgodzić, że ten rynek, no właśnie, staje się bezpieczniejszy, bardziej ugruntowany, ale rośnie też w pewnym sensie ta dynamika tego rynku. E, rosną ceny gruntów, może ceny na razie e, metra kwadratowego nie wzrosły znacząco, natomiast być może te, te, te wzrosty w przyszłym roku będą, będą zauważalne. Natomiast czego, co, co możemy powiedzieć na dziś, czego my się nauczyliśmy, czego rynek się nauczył, czy w ogóle czego się nauczył po dwa tysiące ósmym roku?
Na pewno deweloperzy po dwa tysiące ósmym roku, po tych ogromnych trudnościach z, z pozyskaniem środków, z problemami z kre-, z kredytami, ze zmniejszeniem rynku, wiele tych firm po prostu się wycofało albo mając działki zamroziło projekty i czekało, nie robiło nic na tym rynku.
Mhm.
I ci, ci deweloperzy czekali na odpowiedni moment. dwa tysiące dwunasty, druga połowa i początek dwa tysiące trzynastego jakby jeszcze im potwierdziły, że to jest, to, to dobrze zrobili, że nie wchodzili na ten, na ten rynek. Natomiast od roku ponad Mamy rewelacyjną sprzedaż na rynku, mhm. rewelacyjną. Mamy rekordy tak. wszechczasów. I co się dzieje? Wszyscy, którzy mieli te projekty zamrożone albo mieli pieniądze i chcieli coś kupić, mieli coś na oku, chcieli w ogóle w rynek deweloperski wejść, mówią, to jest świetny moment, wejdźmy teraz.
Sytuacja kryzysowa po dwa tysiące ósmym roku z perspektywy dewelopera i wniosków, jakie powinien wyciągnąć, moim zdaniem wygląda w ten sposób, że trzeba pamiętać o y, głębokości rynku, o ilości produktów, jakie rynek y, może y, wchłonąć. Czyli ta podaż nie może być nadmierna, a w szczególności trzeba pamiętać o tym, że cena jest istotnym elementem na rynku, czyli nawet w sytuacji, gdy rynek przyjmuje pozornie dużo produktów, dużo mieszkań w tym wypadku, to nie można nadmiernie windować ceny. Staramy się taką y, politykę prowadzić, wprowadzania na rynek dużej ilości mieszkań, ale w bardzo przystępnych cenach. W tym wypadku chodzi o ceny, które zdecydowanie mieszczą się w programie M D M.
Chyba dawno tak, tak duży spokój nie panował w dyskusji na temat nieruchomości w Krakowie. My się spotkamy raz jeszcze tuż przed świętami, aby ocenić i dokonać podsumowania minionego roku. A dziś rozmawialiśmy z panem dyrektorem Markiem Harasymowem, Budimex Nieruchomości, Konradem Mitręgą, Private Brokers i Piotrem Krochmalem, Instytut Analiz Monitor Rynku Nieruchomości. Dziękuję bardzo.